Cześć, witamy Was w naszym kolejnym odcinku podcastu Trzy Wymiary, podcast nie tylko filmowy. Dzisiaj porozmawiamy o Rodzie Smoka, więc przygotowaliśmy się specjalnie na ten podcast. Każdy z nas ma tematyczną koszulkę. Nie wiem, czy dobrze będzie widać w kamerze, ale tutaj ja mam akurat Daemona. Tutaj Justyna też się przygotowała tak trochę wojowniczo, że tak powiem, koszulkowo. No i Szymon widzę, że ma koszulkę z Gry o Tron.
Winter is coming.
To od razu przywitam tutaj moich współrozmówców. Cześć Szymon, cześć Justyna.
Cześć.
Cześć, witajcie.
Jesteśmy już też po obejrzeniu dwóch sezonów właśnie Rodu Smoka i może zaczniemy od tego, jakie macie wrażenia po obejrzeniu tego serialu. Jeszcze tylko zaznaczę, że z pewnością nasza rozmowa będzie zawierała jakieś spoilery, dlatego jeżeli jeszcze nie oglądaliście żadnego z tych sezonów albo dopiero zamierzacie, to
Nie oglądajcie.
nie oglądajcie naszego podcastu na razie, ale później jak najbardziej możecie do niego wrócić i zobaczyć, czy się zgadzacie tutaj z naszymi wypowiedziami.
Chyba że czekacie na spoilery.
O tak, ja z Justyną uwielbiamy spoilery, nie to co Szymon. Dobra, więc wrócimy w takim razie do tego mojego pytania, jak wrażenia? Szymon, no to powiedz, jakie są twoje wrażenia po obejrzeniu tego serialu całego?
Ja na ten serial czekałem, bo jestem dużym fanem Gry o Tron. Grę o Tron oglądałem od deski do deski 2 albo 3 razy.
Kiedy ty na to czas miałeś, Szymon?
Więc duże oczekiwania miałem.
Taki zapracowany.
Moje oczekiwania zostały spełnione. Pojawiły się smoki, na które bardzo czekałem, których praktycznie nie było w Grze o Tron. Pojawiły się ciekawe postacie. Natomiast troszeczkę brakowało mi w tym serialu magii. Magii było bardzo dużo w poprzednim uniwersum, znaczy w tym uniwersum, tak?
Mhm.
W poprzednim serialu, w Grze o Tron.
W Grze o Tron, tak?
Tutaj magii pojawiała się sporadycznie, w zasadzie tylko przy czardrzewach i przy czarownicach, przy czarownicy w zasadzie.
Mhm.
Więc tutaj tego brakowało, natomiast smoki sporo rekompensowały.
No, zgadzam się. Wszyscy chyba czekaliśmy najbardziej na smoki.
Nie, w żaden sposób nie byłem zawiedziony tym serialem. Nie wiem, jak będę oceniał go po 4 sezonach. Dwa były... Jeden był bardzo dobry, drugi był dobry.
Mhm.
Mhm. Ja podobnie jak Szymon na pewno troszeczkę czekałam na ten drugi sezon i byłam ciekawa, jak będzie poprowadzona akcja. Książek nie czytałam, więc każdy sezon jest dla mnie jak gdyby takim nowym odkryciem, ale chyba najbardziej mimo wszystko ja zawsze czekam na muzykę, jeżeli chodzi o grę o Tron, czy o właśnie Ród Smoka i na krajobrazy, tak? Bardzo mi się podoba ten cały uniwersum, które jest pokazane. No i oczywiście smoki, tak jak powiedział Szymon, ale Myślę, że chyba w tym drugim sezonie najbardziej odpowiadała mi właśnie ta taka warstwa estetyczna, niekoniecznie fabuła.
Mhm.
Mhm.
Ale super jest to, że zachowali muzykę z Gry o Tron i postanowili jakby kontynuować te
No.
Znaczy, ja myślę, że nikt sobie nie wyobrażał, że będzie inna muzyka.
uniwersum. Znaczy... Mhm.
Znaczy ja sobie wyobrażałam, że mogłaby być jakaś...
To... A.
Może na przykład ta sama osoba mogłaby napisać muzykę i mogłaby być wtedy na przykład zbliżona, powiedzmy, tak?
Mhm.
Ale szczerze, ja bardzo się ucieszyłam, że była ta sama, bo to jest jakaś tam kontynuacja, ale
Mhm. No ale ta muzyka przywiązuje tego widza jakby, który był wcześniej fanem Gry o Tron, do tego, żeby kontynuował jednak.
Tak. Ona była tak dobra, tak rozpoznawalna, że to nie tylko
Mhm.
znaczy
fani, ale to ludzie by nie pozwolili.
ja myślę, że to jest coś takiego, że nie warto zmieniać czegoś, co jest po prostu dobre.
Mhm.
Bardzo dobre.
Mogli wyjść po prostu z czegoś takiego, z takiego założenia, nie? No.
To jeden z nielicznych seriali, w których się po prostu tego openingu nie przewija, nie?
No ja nie przewijam tego akurat.
Bo nasi widzowie tego nie wiedzą, ale nasza Justyna ma akurat tutaj taką, nie powiem, że wadę, ale taką manierę, że po prostu sobie lubi oglądać wszystko na przyspieszeniu.
Manierę.
Przewija sobie często te wszystkie seriale i dzięki temu zawsze ogląda szybciej od nas.
Przewijam, ale czasami też wracam do tego, co przewinęłam, ale czołówek nie pomijam.
Szczególnie kiedy ja i Szymon komentujemy jakąś scenę, a Justyna ją przewinęła i nie wie, o co chodzi, nie?
O ile jest dobra muzyka. Nie do końca tak to wygląda.
Ja w ogóle tutaj miałem takie obawy, czy będą w stanie w ogóle utrzymać ten poziom, tak? Tak? Ród Smoka, czyli skupiamy się na rodzie Smoka, czyli na Targaryenach, tak? Mamy te 170 lat do tyłu.
Mhm.
Czy w ogóle będą w stanie jakby tak kultowy serial utrzymać widza przez w ogóle 50 minut, tam przez 10 odcinków, tak?
Mhm.
Na takim poziomie, żeby nikt nie uciekał, żeby nikt nie przewijał, albo w ogóle żeby nie wyłączali.
Mhm.
To
A szczególnie, że były takie duże dosyć oczekiwania po tym, jak się skończył ostatni sezon Gry o Tron, który jednak był dosyć hejtowany przez widzów.
no, większość hejtowało, ja troszeczkę uważam, że zbyt mocno był zhejtowany, ale
No, w niektórych przypadkach faktycznie, no, pojechali grubo.
No końcówka nie była ciekawa.
należało się jakby im.
Mhm.
Tutaj ten, no showrunnerzy zostali wymienieni, tak?
Mhm, mhm.
Więc, ale no przyłożyli się do pierwszego sezonu bardzo.
Mhm.
House of the Dragon, drugi też dobry.
Mhm.
To znaczy też dobry. Ja bym powiedziała, że dużo słabszy na pewno niż pierwszy. Może w pierwszym jak gdyby ta akcja, która rozwija się dość dynamicznie,
Bardzo. Mhm.
rozwija się w ten sposób dlatego, że jest w ogóle przedstawienie całego świata, tak? Całej sytuacji.
Czy co, tak porównamy teraz oba, tak?
Ale ja się też w ogóle zastanawiam, bo nie jestem pewna, czy na początku było wiadomo, że będą 4 sezony od razu. I być może oni też tego nie wiedzieli, dlatego na przykład tak szybko.
Chyba Martin mówił, że on widzi to na 4 sezony.
Mhm.
Coś mi się tak kojarzy.
Dlatego,
A czy zgodę dostanie z HBO, to nie wiadomo nigdy.
Mhm.
Dlatego jeżeli mielibyśmy porównać te oba sezony, bo na razie mamy dwa i czekamy na trzeci, który zapewne pojawi się za 2 lata, to jakie macie, no nie wiem, właśnie wrażenia, opinie o tym, w jaki sposób te dwa sezony zostały skonstruowane, który był lepszy, który był może mniej angażujący, a może wszystko było tak, jak
Mhm.
Znaczy ja mogę tak na plus i na minus, co dla mnie było.
powinno. Mhm.
Na pewno pierwszy sezon jest bardzo dobry, drugi jest dobry, ale to tak, że w pierwszym dużo więcej się dzieje.
Mhm.
To jest na plus i na minus dla mnie. Dużo więcej się dzieje politycznie i postacie, niektóre są bardzo rozwinięte, niektóre dla mnie za mało, tak?
Mhm.
Jakby tym. Natomiast to, co Justyna zaznaczyła, że fajnie są pokazane krajobrazy, no ale tego się nie dało uniknąć przy smokach, tak?
Mhm.
No, trzeba było te smoki gdzieś, tak, <laughs> z lotu, tak, z powietrza gdzieś pokazać, więc te lokacje musiały się tam pojawić bardzo ładne.
A z lotu smoka, nie? Mhm.
Znaczy nie musiały, ale były pożądane. I w tym pierwszym sezonie przeszkadzały mi na przykład duże przeskoki. Czyli oglądamy odcinek, a to mamy 10 lat później, 7 lat później, tak?
Mi także. Mhm. Mhm. I żadnych zmian w wyglądzie praktycznie później już, prawda? Jeżeli chodzi o dorosłych aktorów.
Zależy do których, tak. Niektóre postacie, czyli tak, przyszła królowa się zmieniała.
Ale wszyscy się śmieją właśnie, że Criston Cole się nie zmienia przez wszystkie sezony i wygląda cały czas tak samo.
<laughs> Złote serce ma to i ma złotą urodę, więc
Dokładnie. Po prostu piękny chłopak.
tutaj się... I te przeskoki troszeczkę mnie drażniły. W drugi sezon zdecydowanie zwalnia, tam praktycznie nie ma żadnych przeskoków.
Mhm.
To wszystko się dzieje już w jednej linii czasowej i ciągłej i wszystko zmierza tak do bitwy, do rozstrzygnięć ludzkich.
Mhm.
On ratuje się, dlaczego uważam, że jest dobry, a większość mówi, że nie, ratuje się bardzo dobrym odcinkiem, tym czwartym, gdzie jest bitwa, bardzo dobrym odcinkiem dziewiątym do pewnego momentu, tak, czyli do tego, co się dzieje z Daemonem.
Mhm. Mhm.
Plus rozwinęła się postać Aemonda, bardzo pokazane jest z różnych perspektyw dosyć dobrze.
Mhm.
Te jego działania są fajnie pokazane, wszystko jakby jest zrozumiałe. Jest
No dobra, to ja też mogę trochę powiedzieć ogólnie o moich tutaj wrażeniach na temat szczególnie pierwszego sezonu. Na pewno bardzo dobrze zrobiono casting tych młodych aktorów, którzy wcielili się w młodsze wersje Rhaenyry i Alicent. Naprawdę świetnie to wyszło.
I przede wszystkim bardzo mi się podobała chemia w pierwszym sezonie Rhaenyry i Daemona, gdy ona jeszcze była tą nastolatką, czy tam właśnie w tym okresie młodzieńczym.
Mhm.
I zdecydowanie jak dla mnie lepsza chemia właśnie tej młodej aktorki z dorosłym Daemonem niż starszej Rhaenyry z Daemonem później. Później to według mnie nie było już tej takiej chemii, która powinna być i ciągnąć jakoś ten wątek, dlatego w tą miłość już trochę tam mniej wierzyłam, ale na początku faktycznie to było odczuwalne i chyba widzowie czekali, którzy przede
Okay.
Mhm.
wszystkim nie oglądali, a znaczy nie czytali, nie wiedzieli, jak to się dalej potoczy i się zastanawiali, czy dojdzie do tego romansu wujka z bratanicą, jakby nie patrzeć. Więc no, to było dosyć ciekawe. Bardzo mi się podobał ten casting. Wydaje mi się też, że dorosłe postacie też zostały dobrze dobrane, jeżeli chodzi o wygląd. Bo jeżeli chodzi o taką charyzmę, to ja bym powiedziała, że Rhaenyra słabo.
Mhm.
Nie ma tego ducha.
Na początku była słabsza, to później było lepiej.
Mhm.
Wiesz co, wydaje mi się zbyt stateczna, bo ta młoda Rhaenyra miała w sobie ten ogień taki prawdziwy, w stylu, że nikt mi tu nie będzie podskakiwał, zrobię co chcę i tak, wiesz, no była taka bardziej, była w stanie wdać się w romans z własnym wujkiem, a starsza Rhaenyra jest taka bardziej opanowana, jakby nie patrzeć, taka już taka matrona według mnie. Nie za bardzo mi się podoba jej właśnie ta przemiana na starszą Rhaenyrę. Brak w niej ognia, takiej iskry. Czegoś takiego mi tu w niej brak.
Mhm.
No i też, tak jak mówił Szymon, przeskoki oczywiście w pierwszym sezonie nie były fajne. Za szybko to szło, jakby nie byli pewni, czy chcą zrobić 4 sezony i czy będą mieli na to pieniądze. Więc tutaj mogli dłużej pociągnąć na przykład z młodymi aktorami, na przykład do końca sezonu i później na przykład w drugim już wprowadzić starszych, żeby to jakoś się ciągnęło. Bo drugi sezon faktycznie jest już trochę taki, no, prowadzony dość monotematycznie.
To znaczy minusem właśnie tego drugiego sezonu dla mnie istotnym takim jest to, że jest za mało zielonych.
Mhm.
Czyli rodu Targaryenów, tak, po stronie tych Hightowerów z tego rodowodu. Ich racje są dla mnie za mało przedstawiane, jakby nie są współmierne do tego, co ma Rhaenyra, tak?
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ją pokazują dużo więcej, Daemona pokazują dużo więcej i tak naprawdę tam postacią, która zasługuje jakby na pokazanie więcej, to jest i Alicent i na pewno jeszcze więcej bym pokazywał Aemonda.
Mhm.
Jeszcze więcej, tak?
Mhm.
Z jego pięknym smokiem. No.
No, mnie się z kolei na przykład wydaje właśnie, że pierwszy sezon jest mimo wszystko dużo lepszy właśnie dlatego, że ta akcja jest taka dynamiczna. To, co wy powiedzieliście o tym, że w pewnym momencie jest taki przeskok czasowy, to mi zupełnie nie przeszkadzało, bo myślę, że
Mhm.
Kilka było.
no ale ten taki jeden główny, kiedy, nie wiem, Rhaenyra.
Znaczy kiedy z małej staje się dorosła, tak?
Tak.
Ale później nagle ma dzieci i jest cały czas taka sama, w ogóle się ona nie zmienia.
W zasadzie ona już te dzieci miała po tym przeskoku i myślę, że to jest taki właśnie Dość sensowny przeskok, ponieważ tam jest pokazane, że ona już jest właśnie z tym swoim mężem, którego niekoniecznie sama wybrała i chciała, że ma dzieci, jest uwikłana w to życie takie królewskie, właśnie dlatego, że ona ma tą świadomość, że chce być tą następczynią tronu.
No. A czasami robili takie przeskoki, że ja się zastanawiałam, ile ten Viserys jeszcze będzie tak naprawdę żył, bo oni wciąż robili te przeskoki, ileś tam lat mijało, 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 on wciąż tam się trzymał na tym tronie.
Nie, to znaczy, on był bardzo chory, więc te przeskoki, że tak powiem, są jakoś tam adekwatne do tego, jak on się starzał wraz i chorował coraz bardziej.
No, jak się czuł, no tak.
Ale pierwszy sezon moim zdaniem jest też o tyle fajny, że naprawdę te postaci są bardzo wyraziste. W drugim sezonie taką jedyną mocno wyrazistą postacią jest postać, której bardzo nie lubię, ale no niestety nie można tego mu zarzucić, że nie jest fajną postacią, że nie jest dobrze przedstawioną postacią, to jest właśnie Aemond, który moim zdaniem tutaj...
Mhm.
No ale to chyba nie mówisz o grze aktorskiej, bo on świetnie jakby gra to.
To znaczy ja nie mówię o grze aktorskiej, ja mówię na przykład o tym, że świetnie jest rozwijana ten charakter jego i jest pokazywane świetnie to, że przez to, że ma takie cechy psychopatyczne, tak?
Mhm.
Oni budują przez tą postać napięcie, że z nim idzie jakieś zagrożenie, że jest tak nieprzewidywalną, złą, agresywną, bezwzględną osobą, że jak gdyby przez cały sezon jak gdyby on rosnąc jak gdyby w siłę, tak, zyskując coraz bardziej mocną pozycję w królestwie, pokazywane jest, że właśnie z nim idzie też i niebezpieczeństwo, tak?
Zdecydowanie idzie.
Więc to jest taka najfajniejsza dla mnie postać w drugim sezonie i taki właśnie plus tego sezonu. A kiepsko jest pokazana właśnie Rhaenyra, tak jak powiedzieliście, że ona jest w ogóle taka wyjałowiona już ze wszystkiego.
Mhm.
Ja nie wiem, czasami się zastanawiałam, czy to jest, nie wiem, czy oni chcieli pokazać, że ona jest w jakiejś depresji, czy...
Ja myślałam, że się trochę zmieni po tym, jak tam ta rada jej powiedziała, że powinna się trochę ogarnąć, jak ona spoliczkowała tego jednego z tej rady. Myślałam, że o, już w końcu ten pazur będzie jakiś, że tam Rhaenyra coś zrobi, ale nie, no, jedyne co to tam poszła, spaliła trochę tych swoich krewnych.
No właśnie i to jest takie... I to jest właśnie takie trochę słabe. Słabe jest też to, że te wątki, mam wrażenie, że one się rozpoczynają i nie kończą. W zasadzie żaden wątek, biorąc pod uwagę początek, biorąc pod uwagę, że jest jak gdyby początek i koniec sezonu, żaden z tych wątków nie jest doprowadzony do końca.
One tak rozwleczone są dosyć mocno, no.
Nie ma tak naprawdę finału też, tak? Bo w zasadzie ten ostatni finałowy odcinek mógłby być równie dobrze zakończeniem pierwszego.
No.
No poza wizją.
No tak, ale chodzi mi o samo zakończenie, że tak jak gdyby my widzowie zostaliśmy zostawieni z tym, z czym zostaliśmy zostawieni na końcu pierwszego sezonu.
No a co jest ciekawe, że patrzcie, wszyscy rozmawiamy o Rhaenyrze, tak, że się zmieniła tam po latach, o Daemonie też, że
Także ja tak to widzę.
Mhm.
się zmienił, bo ten młodszy Daemon to taka trochę fleja była jednak, tam
Młodszy Daemon? Przecież on to miał pazur dopiero.
Nie, w życiu
jakby ten,
Ten starszy został
Fleja.
ale ten, jakby,
fleją.
Taki nijaki się trochę robi.
ale ten, no,
Zamknęli go w tym zamku, żeby po prostu tam nie przeszkadzał chyba.
nie wiem, ale ten, ale zobaczcie, że w Alicent na przykład, to nikt tego nie komentuje, ta płynność była niezła tam w tej Alicent, zobaczcie, nikt nie zwraca uwagi, że ona była mała tam i teraz jest dorosła i jakby te obie aktorki naprawdę dobrze się sprawdziły, dobrze zostały dobrane jakby
Ale w Alicent jak najbardziej.
Mhm.
Tak, no ale w Alicent nie widać takiej zmiany charakteru za bardzo.
i
Ona od zawsze była taka i dalej to kontynuuje.
znaczy troszeczkę była grzeczniejsza, no troszeczkę była grzeczniejsza,
Też ma, no.
No tak, ale potem nagle miała dzieci i zaczęła mieć inne priorytety.
no.
Czyli że ich ochrona i posadzenie na tronie swojego syna.
Właśnie nie ochrona, tylko budzi się w niej chęć władzy.
Również, również.
I może nawet to jest właśnie kwestia tego, dlaczego ona tak, a nie inaczej zinterpretowała słowa umierającego króla, bo ona się może sama przed sobą przyznać nie chce, ale w niej się budzi jak gdyby chęć bycia, trochę też
Mhm. Myślę, że tak, także. Mhm.
A ty mówisz o tych ostatnich słowach, tak?
taką, tak, o ostatnich słowach króla, że wydaje mi się, że u niej się też budzi właśnie takie poczucie, że inaczej, nie chce się do końca przyznać, że jednak chciałaby grać troszeczkę te pierwsze skrzypce, tak? Ona ma w sobie jakieś tam wrodzone poczucie sprawiedliwości i powiedzmy, że dobroci, ale w momencie, kiedy właśnie pojawia się ta ostatnia scena z królem, bardzo łatwo ona to zaczyna interpretować
Mhm.
jako słowa skierowane do jej syna pierworodnego. I myślę, że to jest właśnie to, że ona nie do końca jest, chcąc robić dobrze, nie do końca zawsze jest uczciwa sama z sobą.
Ale z drugiej strony ona już sobie zdawała sprawę z tego, że jeden z jej synów jest po prostu głupi, a drugi jest psychopatą.
To znaczy ona sobie może zdawała i sprawę, ale z drugiej...
Ale jak mogła sądzić, że Viserys, ten mądry król, chciałby posadzić na tronie głupka?
No ale wydaje mi się, że ten wątek jakby był trochę jest za mało dopracowany, za mało jakby wyjaśniany, dlatego że tak, jest ta przepowiednia, ona...
Mhm. Z tym Aegonem zdobywcą.
Tak, ona, Alicent myśli, że to jest mowa o jej synie, tak? To jest mowa o...
Aegonie.
To jest...
Jej syn nie mógłby niczego zdobyć.
Tak. <laughs>
To nic, ale ona wcale nie musi być tak, że ona musi myśleć, czy król mógł pomyśleć, żeby posadzić na tronie kogoś.
Tak, ale z drugiej strony zważmy na to, że wszystkie kłótnie, w których brali udział wszyscy Targaryenowie, to Viserys zawsze stawał po stronie Rhaenyry, co by się nie działo.
Ale poczekaj. Nic nie szkodzi. Ona po prostu bardzo chciała, żeby to były, mogła bardzo chcieć, żeby to jej syn był jednym, inaczej, żeby jej syn był tą osobą, którą wskazał Viserys. I w momencie, kiedy usłyszała imię Aegon, bardzo łatwo odniosła to do swojego syna.
No tak.
Ona Nie musiała myśleć, czy on jest głupi, czy on jest, czy się go, że tak powiem, kolokwialnie da naprawić jeszcze, czy już niekoniecznie. Wierzyła, że jej mąż i król jednak kocha te swoje dzieci, jakiekolwiek one by nie były, ale to jest najistotniejsze, myślę, że ona po prostu chciała, żeby to był jej syn.
Kochać kochał.
W jakiś sposób się godziła z tym, że Rhaenyra została wskazana na następczynię tronu, ale z drugiej strony wiedziała, że jej dzieci też mają jakieś tam prawo do sukcesji, tak?
No tak, ale... No tak, ale zobacz, że nikomu jakby nie przyszło nawet do głowy, że tam nawet ani jednej jakiejś tam rozmowy nie było, że zbieżność imiona Aegona i Aegona jest tak jakby
Mhm.
Mhm.
stuprocentowa, że on mógł majaczyć, tak? Jakby tu moim zdaniem tak wszystko w ogóle wskazuje na to, że on myślał, że rozmawia, a król te ostatnie słowa to, że wypowiada do córki, a nie do żony jakby.
Już w chorobie, prawda? No. Mhm. Z córką.
Tylko że jej Aegon był pierworodnym, biorąc pod uwagę, jak gdyby
Nie, no tak, ale
No tak, ale Viserys jakby gdy był zdrowy i mógł jeszcze o sobie decydować, wybrał Rhaenyrę,
pomijając Rhaenyrę,
no.
wielokrotnie to podkreślał, więc ostateczne słowa chorego człowieka, który już trochę tak myśli nieskładnie, nie wiem, czy powinny
Znaczy
ale
wskazywać na sukcesję syna, który jest troszkę taki nieogarnięty.
tylko że ten właśnie, że król miał wskazać następcę tronu i raczej wybierał wśród swoich dzieci i miała prawo myśleć, że to będzie Aegon, jej syn, a nie wnuk, czy jakaś tam jeszcze kolejna osoba, tym bardziej, że nie
No tak.
no.
była świadoma tego, że była jakaś tam wizja, proroctwo, które było przekazywane w tej rodzinie.
Znaczy mi nie przeszkadza to, że ona tak pomyślała, nie? Bardziej mi przeszkadza, że ten wątek jakby przez nikogo nie jest w ogóle jakoś tam poruszany, tak? Że on jednak mógł mówić o kimś innym.
Ale chodzi o to,
Ona to przyjęła, że tak jest i koniec i
No bo tak to przedstawiła.
no dobra, ale cały dwór go znał, tego Viserysa.
tak, no. Ale
Nikt się nie zdziwił, że on, nie wiem, chciał, żeby jego głupi syn zasiadł na tronie.
cały dwór też znał tą przepowiednię jakby, a nikt jakby nie podważył przez sekundę
No ja nie wiem,
Dokładnie.
nawet tego.
Znaczy, może się bali też dlatego, bo
czy cały dwór to znał.
Nie, ale no znał, wiedział, że Aegon, że był już władca, tak, który się nazywał Aegon i był dużo sławniejszym i rozsądniejszym
jednak wiecie, no. Mhm.
Mhm.
jakby, a nikt jakby na tym nawet nie debatuje, więc to jest troszeczkę takie dla mnie, za łatwo to przyjęli, tak?
No za łatwo, ale na pewno też pomógł dużo Otto, który wtedy był tam namiestnikiem i po prostu przeszła ta wersja dla nich
Tak, to prawda. Znaczy,
Nie wiem, on chyba nie był wtedy namiestnikiem.
lepsza.
On
Był.
był
już był?
Był Viserysa i później
namiestnikiem i był namiestnikiem, oni...
Ale on był oddelegowany w pewnym momencie i
Aegonem.
Tak, ale wtedy był namiestnikiem na pewno, bo ten, i oni tam się szybko rozprawili.
nie było go.
Ktoś był przeciwko, to złoty człowiek, czyli Cole od razu go tam przygniótł do stołu, a jeden z tych zrezygnował z bycia w Radzie.
Dokładnie, dokładnie. No, no, no. Czyli nasz Christian.
Mhm.
Więc to może nie tak, że w ogóle nikt nie debatował nad tym, ale może się nie mogli za bardzo sprzeciwić temu, żeby akurat nasz Aegon zasiadł na tronie.
No ale jakby ta dyskusja się pojawiła, to ja bym się czuł lepiej z tym w ogóle, bo to musiało się według mnie gdzieś tam zaistnieć.
Być może Rhaenyra po prostu z Daemonem nie mieli takiego poparcia na dworze, żeby na tym tronie ją posadzić i zostać. Bardzo możliwe, bo przecież tam Alicent jednak budowała te swoje zaplecze i tych swoich ludzi, chociażby poprzez Cristona, który był chyba wtedy strażnikiem tej Straży Królewskiej, czy jakoś tak.
Myślę, że nawet jeżeli Alicent miała jakichś tam swoich popleczników i sprzymierzeńców, to jednak do momentu śmierci króla, to jednak Rhaenyra była przygotowywana do przyjęcia tronu i nawet Alicent się w jakiś tam sposób na to godziła.
Przywódcą się znaczy. No oczywiście, tak.
Dla mnie bardziej istotna jest kwestia tego, dlaczego ktoś po prostu uwierzył jej na słowo. To, czy chodziło o jej syna, wydaje mi się, że w momencie, kiedy umierający król mówi, że następcą jego ma być Aegon, to jednak syn Alicent mimo wszystko jest pierwszym do tego, żeby być skojarzonym jako następca, bo nie możemy tutaj mówić, że umierający król mógłby mówić o królu sprzed lat, tak? O ile nie mówił właśnie o królu z przyszłości.
Z przyszłości nawet.
A tak jak wiemy, Alicent nie znała tego całego proroctwa czy wizji, nie pamiętam jak to jest określane, więc absolutnie rozumiem ją, że mogła to zinterpretować w taki, a nie inny sposób.
Mhm.
Znaczy, to niewiele by zmieniło, tak, bo Hightower Otto już był przygotowany na obsadzenie najstarszego syna. No jakby ten, no ale ta wątpliwość jakby dla mnie była, mogła być jeszcze poruszona.
No powiem wam, że Otto nie bez przyczyny posłał swoją córkę do Viserysa, żeby ona została jego żoną, żeby potem na tronie miała zasiadać Rhaenyra albo ktoś niezwiązany z jego krwią, więc było to oczywiste, że on będzie chciał tutaj przepchnąć akurat tą wersję.
W ogóle no mnie ciekawi właśnie, czy ta decyzja o skróceniu do dwóch, o dwa odcinki, tak? Miało być w drugim sezonie 10, obejrzeliśmy ich 8, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Czy jeżeli byłyby, no Martin i ten showrunner tłumaczył oficjalnie, że chcieli podnieść jakość fabuły i dlatego skrócili do 8. Czy im się to udało? Wydaje mi się, że nie. Może więcej tych wątków by było takich, które mnie interesują, takich troszeczkę polityki, troszeczkę tej pokazania postaci, ich charakteru, takiego gry aktorskiej więcej, tak?
Mhm. Mhm.
Nie wiem, no ale ich decyzja jakby, no oni są tutaj najważniejsi, ciężko gdybać, ale wydaje mi się, że nie była to trafiona decyzja.
Mnie cieszy, że przynajmniej wątek Daemona został w tym całym sezonie już wyjaśniony i że nie będzie się na trzeci rozwijał, bo jednak jakby miał siedzieć jeszcze w Harrenhal kolejny trzeci sezon, to ja nie wiem, czy bym to wytrzymała.
A mi się podobały te jego majaki.
Tak do końca nie było jasne, jakby.
Ale Daemon jest przyzwyczajony do tego, że on nie panuje nad swoim życiem i nad tym, co się wokół niego dzieje. To zawsze on był tą osobą, która chciała o
Nieprawda.
Znaczy może tak się dzieje, ale czy jest przyzwyczajony, to nie wiemy, ale szczerze powiedziawszy to było troszeczkę przydługie i przynudne.
sobie stanowić, no.
Te jego, tak jak to powiedział Szymon.
Mi się wydaje, że Daemon to zawsze wszystko rozgrywał. Zobaczcie, że on uwiódł jednak Rhaenyrę i sprawił, że ostatecznie została to jego żoną, jakby nie było. On ją przygotowywał też na to przez jakiś czas, no nie oszukujmy się.
Nie, on jej nie uwiódł. Absolutnie nie uwiódł. Przecież była tam jasna scena.
Dobra, ale ją rozkochał w sobie.
Nie wiem, niekoniecznie.
Myślę, że gdyby nie robił tych pierwszych kroków w stylu, że tam na miasto jej nie zabierał, albo tam specjalnie się nie dawał jej
Tak.
Nie.
naszyjnika chociażby, to może ona by tak nie czuła się ku niemu.
Niekoniecznie. Ja wiem, że
Mhm.
to była młoda dziewczyna i mogła być powiedzmy podatna na takie zachowania, ale ja myślę, że to była właśnie jedna z cech Daemonda, że bez względu na to, jaki on był, było w nim dużo takiej jakiejś właśnie dobroci trochę, jak gdyby i nie, myślę, że te pierwsze odcinki pierwszego sezonu pokazują, że między nimi jest jakaś taka specyficzna więź, że oni się po prostu lubią.
A jak był młody, przystojny.
On nie lubi się ze swoim starszym bratem, królem, ale tak, ale do czego zmierzam?
No tak, przecież jak on te jajo przecież ukradł chyba w pierwszym sezonie, to też Rhaenyrze jej oddał.
Tak, ale do czego zmierzam? Ona jest taką osobą, którą on chce w jakiś sposób przez tą inicjację i seksualną i właśnie troszeczkę, że tak powiem, zajęcie się nią, wprowadzić to dorosłe życie.
Mhm.
Nie zgodziłabym się z tym, że on chciał ją uwieść, bo jakby nie patrzeć, nie interweniował w momencie, kiedy zostało zaaranżowane małżeństwo, to raczej ona by chciała widzieć jego bardziej koło swojego.
Ale on został już wygnany wtedy.
Tak, ale podczas wesela też jednak była taka scena, kiedy oni razem tańczyli i było to napięcie między nimi.
To nic. Tak. To nic. Ale mimo wszystko on jak gdyby nie podejmuje kroków, które mogłyby spowodować jej taką, a nie inną, takie, a nie inne działanie, tak?
No wiesz, wypadki chodzą po ludziach.
Ja myślę, że to nie był wypadek. On sam później się przyznaje, że nie zrobił tego właśnie dla niej, tak? Żeby ona nie miała jakichś tam później przez to większych problemów.
Ale mimo wszystko później w tej wizji, które ma Daemon właśnie w tym zamku, jest scena z Rhaenyrą, podczas której ona wyraża wątpliwości, czy on tam jej nie posiadł, czy tam nie uwiódł z tego powodu, żeby zasiąść na tym tronie, żeby być bliżej tronu. I że ona po to tylko była mu potrzebna.
Myślę, że on w tych wizjach w jakiś sposób rozprawia się sam z sobą i
No oczywiście, czyli on sam też mógł mieć takie myśli.
on może sam się zastanawiać, czy tak nie było, ale czy to była jego jak gdyby świadoma decyzja, to już jest inna historia. Ja myślę, że mimo wszystko trzeba też pamiętać o tym, że to Rhaenyra była osobą, która poprosiła go, żeby został jej mężem.
To nie było tak, że on się mocno w tamtej sytuacji starał. Ona wiedziała, że ona potrzebuje jego koło swojego boku.
Ona potrzebowała jego wsparcia też militarnego, jakby nie patrzeć, w tamtym momencie również.
Ona potrzebowała też jego, że tak powiem, jego jako Targaryena, żeby też jak gdyby wzmocnić swoje prawo do sukcesji, do tronu.
Mhm. Otóż to.
Więc to była jej decyzja i jej propozycja. A czy on się zdecydował na małżeństwo, bo też widział jakąś tam szansę dla siebie, to już inna kwestia.
Na pewno tak. Jak zwykle się trochę rozgadaliśmy, a czas nas goni, więc niestety musimy kończyć dzisiejszy odcinek naszego podcastu Trzy Wymiary, podcast nie tylko filmowy. O Rodzie Smoka jeszcze mam nadzieję porozmawiamy w jakimś kolejnym odcinku, bo to tylko 2 sezony, a jak widać można o tym rozmawiać i rozmawiać. A że mamy tutaj nasze ulubione postacie różne, więc chcielibyśmy pewnie omówić to w kolejnym jeszcze podcaście. Dzięki w takim razie za dzisiejszy dzień. Dzięki Szymon, dzięki Justyna.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Mamy nadzieję, że podobał się Wam nasz podcast i że będziecie dalej nas oglądać w przyszłych naszych edycjach. Dzięki bardzo i do zobaczenia.